Siema widzowie, generalnie w dzisiejszym odcinku zobaczycie sobie trzy fajne tekstur paczki, tak po prostu do casualowego grania. Macie też ASMR, jak klikałem sobie na duelsikach, jak tam się bridge'owałem, po prostu good bridge robiłem, tam że nie było. I co, chciałbym was poprosić, żebyście zostawili suba, łapę oraz komentarz i przepraszam też, że nie było chwilę filmików, ale no niestety nie miałem czasu ani weny. I co, w ten piątek zapraszam was na live'ika, będzie on na kanale pewnie Foxiaka, link macie w opisie oraz na Mantla, gdzie możecie sobie kupić takiego cape'a jak ja mam. I co? Live w piątek będzie oczywiście przedłużany, tak jak w tamtym tygodniu. Fajnie siadło w tamtym tygodniu, ponieważ udało się nam 2 dni zrobić live'a, co jest dla mnie wow, po prostu no coś niesamowitego. I co? Ja już wam nie będę przeszkadzać, mam nadzieję, że taki formacik się wam spodoba i za niedługo wrócimy z contentem zajebistym, mam taką nadzieję. To tyle ode mnie. Siema.